Dzień dobry serdecznie! Miło mi Was powitać w pierwszym odcinku specjalnym. W każdą sobotę będą się takowe pojawiały właśnie o 10:00 i dzisiaj będziemy sobie tu poruszali ogólnie różne tematy w tych odcinkach, różne ciekawe, czasami będą goście, a dzisiaj postanowiłem zrobić symulację Euro 2020 i przy okazji wszystkich głównych lig, Ligi Mistrzów, kto zdobędzie złotą piłkę, złotego buta i tak dalej. Wszystko to oczywiście przy pomocy Football Manager 2020, który dostałem, świeżutki, piękny, po prostu najpiękniejszy jak co roku. Oczywiście nie będę Wam tu pokazywał gamingu, zrobimy sobie czystą symulację, żeby sobie porozmawiać o tym, na ile takie rozwiązania są Waszym zdaniem prawdopodobne i po prostu ze zwykłej ciekawości. Jeżeli chodzi o gaming, to oczywiście do gamingowego kanału odsyłam Was w komentarzu, gdzie będziemy sobie robić karierę AC Milan. Postaramy się ich odbudować i przynajmniej dostać się do Ligi Mistrzów. A dzisiaj zajmijmy się właśnie przeglądaniem tego, co w Football Managerze wymyśliło się do 14 lipca 2020 roku. Zaczynamy od ogólnego przeglądu polskiego ekranu, czyli Jerzy Brzęczek zachował swoją pozycję. To już jest ważna informacja. Robert Lewandowski, kapitan i kluczowy gracz, wicekapitan Grzegorz Krychowiak. Nic nadzwyczajnego, ranking światowy, awans na 11 miejsce. Nie oszukujmy się, to oznacza, że Euro musiało pójść w miarę nieźle. Tak przynajmniej zakładam. Ale zanim dojdziemy do Euro, może zobaczmy, jak w ogóle poszło w Ekstraklasie. O ile Legia jako mistrz niespecjalnie musi dziwić, o tyle wysokie miejsce tutaj jest Lecha. Lechia znajduje się na drugim miejscu, a piłkarzem ze sezonu został wybrany Karol Fila. Radosław Sobolewski natomiast został wybrany menedżerem roku. Ciekawy jestem, czy w przeciwieństwie do rzeczywistości, gdzie żadna z drużyn nie grała w europejskich pucharach, w tej symulacji któraś z ekip się dostała. Od pierwszej rundy kwalifikacyjnej walczyła Legia, łatwy awans z Torpedu Kutaisi oraz oczywiście Cracovia, która też awansowała, pokonując Nesz, Szoknar i Trotarfelak. W ogóle nawet nie wiem, czy to się tak czyta. W kolejnej fazie Legia pokonała CSKA Sofię, a Cracovia Larnakas. A w jeszcze kolejnej tutaj Cracovia eliminuje Olympiakos, wygrywając 3-1 na wyjeździe, a 2-1 u siebie przegrali. Legia Atromitos z kolei, no to możliwe, że i obie ekipy załapały się do fazy grupowej. Czwarta runda zadecyduje? Nie. Cracovia odpada z Zorią, a Legia awansuje po dwumeczu z Aberdeen, czyli mieliśmy przedstawiciela. I proszę bardzo, w grupie C Legia nawet zajęła drugie miejsce, razem ze Sportingiem wychodząc. Wspomniana Zoria tutaj trzecie miejsce i Hajduk czwarty, więc rzeczywiście Legia mogłaby w takiej grupie spokojnie powalczyć. Zobaczmy, dokąd doszli. No, Getafe ich wyjaśniło 4-0 w dwumeczu, 3-0 na własnym boisku w rewanżu Legia przegrywa.
Pozostaje zobaczyć, jak wyglądały późniejsze pary ćwierćfinałowe. Dość mocne, Arsenal, Lazio, no Walencja również. W półfinale Arsenal wygrywa z Walencją, czyli finał Arsenal kontra Lazio i to Londyńczycy wygrali. A skoro Londyńczycy wygrali, to zobaczmy od razu, jak poradzili sobie w Premier League. No, musimy sobie powiedzieć, że nad wyraz dobrze, bo trzecie miejsce, myślę, że obecnie fani kanonierów bardzo by sobie życzyli, żeby na koniec tego sezonu być trzeci. Chelsea, zobaczcie, świetnie sobie radzi przecież w tym sezonie. W tej symulacji zajęli dopiero szóstą pozycję i wygrał Manchester City, mając 6 punktów przewagi. No, biorąc pod uwagę obecną sytuację w tabeli, takie rozwiązanie też, myślę, wielu kibiców by mocno zaskoczyło, ale przed sezonem zapewne byliby tacy, którzy w ten sposób by obstawiali. Skoro przy tym jesteśmy, to zobaczmy, czy w Lidze Mistrzów te ekipy angielskie daleko zaszły. Proszę bardzo, Piast Gliwice w pierwszej rundzie pokonał Rosenborg Trondheim. Może i oni weszli do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Kolejna runda. No nie. Ludogorec 3-1 dwumecz wygrywa, więc nie bardzo. Sprawdzę sobie od ćwierćfinałów tę Ligę Mistrzów. Proszę bardzo, mamy Bayern z Interem awansowali. Real pokonuje Napoli, ale dobre dwumecze. Manchester City, RB Lipsk i Barcelona wygrywa z Juventusem. Niezłe pary się zapowiadają na półfinał. No, City gładziutko tutaj pokonał Barcelonę 4-1 w dwumeczu, a Real pokonał Bayern dwa razy po 1-0. No to finał konkretny. I City wygrywa. Po dogrywce bramka w 110 minucie Bernardo Silvy. Młody chłopak daje w ogóle wyrównanie w 87 minucie. No to to jest, powiem szczerze, wyceniane na 750 tysięcy euro. To jest jakaś piękna historia. I to Manchester City. Powiem szczerze, ja w tym sezonie akurat Manchester City typuję jako faworyta w Lidze Mistrzów, więc to mnie akurat tak nie zaskoczyło. Skoro Real był w finale, to pewnie też wygrali La Liga. No chociaż to nigdy nie idzie w parze, ale rzeczywiście wygrali. 3 punkty nad Atletico i duża przewaga, 7 punktów nad Barceloną. Walencja zajęła jeszcze miejsce premiowane awansem do Ligi Mistrzów. No Barcelona dopiero trzecie miejsce. W takim razie czy Valverde pożegnał się w końcu z robotą? No facet jest bezrobotny, czyli fani Barcelony mogą w pewien sposób świętować, chociaż czy świętowaliby trzecie miejsce? Biorąc pod uwagę, że Valverde i tak pewnie odejdzie, no raczej wątpię. Dobra, to zanim dojdziemy do tego Euro, przeskoczmy sobie te wszystkie najważniejsze ligi. Myślę, że we Francji niespodzianki nie będzie. O, nie ma mowy o niespodziance. 102 punkty Paryżanie uzbierali. 89 Lyon, to też bardzo dobry wynik, drugie miejsce. Wysoko Monaco, 76 punktów i czwarta pozycja. We Włoszech też typuję, że Juventus nie ma sobie równych. Zgadza się, Juventus duża, duża przewaga, 96 punktów nad dopiero drugie Napoli 79. Roma, a Inter na czwartej pozycji. No myślę, że tutaj jednak zakończą wyżej ten sezon. Milan z Krzysztofem Piątkiem dopiero 7. miejsce, chociaż i tak jak mogą celować. Zobaczymy, jak mi pójdzie w karierze Milanem. Sam się nad tym zastanawiam. Zobaczmy, jak w ogóle Krzysztof Piątek wygląda tutaj. Jest niezadowolony, to już możemy powiedzieć. Chciałby podpisać nowy kontrakt. Krzysztof Piątek. Wykańczanie 18, gra głową 15. Niezłe warunki fizyczne, dobra psychika, 48 milionów wycena. To ciekawe, jak poszło mu na euro swoją drogą. I zobaczcie, kto był zawodnikiem sezonu w Serie A. Matthijs de Ligt. Mój ukochany środkowy obrońca. No ale jakie on ma statystyki, 20-latek. Zobaczcie na to, jak on się jeszcze może rozwinąć. Coś pięknego. Najlepszym bramkarzem natomiast został Wojciech Szczęsny i to nas powinno cieszyć. A najlepszym napastnikiem wybrano Cristiano Ronaldo. O, to zaraz sprawdzimy sobie w takim razie złotą piłkę, ale najpierw Bundesliga. I tutaj też bez większych niespodzianek 79 punktów. Zobaczmy, czy nasz Lewandowski... O, zawodnik roku w ogóle. Robert Lewandowski. Także myślę, że jest na dobrej drodze ku temu rzeczywiście. To skoro wszystkie ligi mamy już tak naprawdę ze sobą, sprawdźmy tego Ballon d'Ora. Proszę bardzo, przecieki włoskiej prasy, z których nie tak dawno się podśmiewywaliśmy na kanale, okazały się prawdziwe. Cristiano Ronaldo ze złotą piłką. Roberto Firmino drugie miejsce, Sergio Aguero trzecie. Nie zakładam takiej trójki, jeżeli chodzi o ten plebiscyt w tym roku. Myślę, że byłoby o to bardzo ciężko. A zobaczmy jeszcze jedenastkę roku. Van Dijk, Marquinhos, Dani Alves, Alba. Szczęsny, proszę bardzo, o to chodzi. To już możemy powiedzieć, że dobra jest ta jedenastka. A i w ogóle od tego roku Copa America przecież też jest rozgrywana w tym samym terminie co Euro. I zobaczcie, niesamowita historia, Argentyna wygrywa. W dogrywce Leo Messi, ależ jejuś, proszę, jakby fajnie, jakby to się sprawdziło. Chociaż ogólnie kibicuję Brazylii, to ze względu na sympatię do Messiego taki scenariusz byłby naprawdę piękny, tym bardziej zaś czerwona kartka, jaka dramaturgia w tej dogrywce w ogóle, Tagliafico zdobywa, znaczy zdobywa, to <laughs> za dużo powiedziane, ale Messi 114 minuta i w końcu coś by wygrał z tą reprezentacją Argentyny. Ale my przeanalizujmy to, co najważniejsze w tym odcinku, czyli symulacja Euro 2020. Rzućmy okiem na wszystkie grupy. Grupa A, Francja, Włochy, raczej bez niespodzianki, Grecja, Słowacja nie wychodzą. Chorwacja, Portugalia, Rosja i proszę, Austriacy, nasi rywale, jeżeli chodzi przecież o grupę eliminacji. Ostatnie miejsce w tej grupie i też bym specjalnie zdziwiony nie był, ale patrzcie, to jest właśnie to nowe Euro. Rosja, która ma 2 punkty, mogłoby się to tak wszystko poukładać, że z 2 punktami wychodzi się z grupy na Euro, więc no to jest niesamowite. Jest i Polska!
Zobaczcie, Holandia, Belgia. No nie jest to łatwa grupa, do tego Białoruś dokoptowana. I wszystkie ekipy po 5 punktów. To jest w ogóle jakiś hit, aż bym zobaczył tutaj poszczególne wyniki. 0-0 z Belgią, to trochę takie Euro nasze 2016 powtórka. Ciekawe, czy wynik też powtórzymy. Później 1-1 z Holandią i 2-0 z Białorusią. No to rzeczywiście, no ale w takiej grupie no chyba w ciemno byśmy brali takie wyniki. Kolejna grupa: Anglia, Walia, Turcja, Ukraina. Turcy na trzecim miejscu. No Ukraińcy tutaj mogli z Turkami pewnie powalczyć, Walia też, no ale okej. Irlandia, Hiszpania, Czechy, Izrael. Proszę bardzo, Irlandczycy w grupie nad Hiszpanią. A Niemcy zdecydowanie wygrywają swoją grupę jeszcze z Norwegią, Szwajcarią i Serbią. I proszę bardzo, według tej symulacji Finowie, którzy pierwszy raz w historii zakwalifikowali się na ten turniej, no nie dostaliby się. Specjalnie mnie to nie dziwi, bo chyba rzeczywiście taki wynik Finów to jest przypadek raz na 100 lat, zakładam, więc no ich tutaj zabrakło, ale zobaczmy, jak to wygląda w dalszej części turnieju. To już wam powiem, że po wyjściu z grupy, no, robimy dramaturgię, po wyjściu z grupy Polska trafia na Francję. I co? I w Amsterdamie pokonujemy Francuzów 3-2, co jest niesamowite. I zobaczcie, tutaj jest bardzo ciekawa rzecz. Sonny Kittel, zawodnik, o którym ostatnio głośno się mówi, że może reprezentować Polskę, według tej symulacji w Football Managerze rzeczywiście jest reprezentantem Polski w tym meczu, strzela w ogóle dwie bramki. Co i tak nie czyni go najlepszym zawodnikiem, bo Zieliński ma 7,6 oceny, a 7,9 Karol Linetty, więc powiem szczerze, zapowiada się jak na razie nieźle ten turniejek. A inne mecze tej fazy? Włosi wygrywają dopiero po karnych z Portugalią, czyli już Ronaldo nie zdobył tutaj drugi raz tego Mistrzostwa Europy. Turcja pokonuje Chorwatów dość łatwo 2-0. Znowu karne, Holandia, Czechy, przypominają się te starsze Euro. Hiszpania gładko pokonuje Walijczyków, Niemcy Belgów, Irlandia wygrywa z Rosją, a Anglicy z Norwegią. Znowu budujemy dramaturgię. Ćwierćfinał. Euro 2016 przegrywamy przecież z Portugalią. Teraz po Francji trafiamy na Turcję, czyli chyba los nam sprzyjał. No ale niestety 2-4 przegrywamy w Monachium, więc no jest to wysoka, wysoka porażka. Zresztą zobaczymy statystyki tego meczu. No to dominacja Turków zdecydowana. Kończymy swoją przygodę tak jak w Euro 2016, ale powiem szczerze, jeżeli byśmy mieli taką grupę i Francję trafili po wyjściu z grupy, to oczywiście byłyby nadzieje związane z tym, żeby tych Turków pokonać, ale chyba i tak byśmy się cieszyli, co? Cieszylibyśmy się. Włosi odpadają po karnych z Niemcami.
No Niemcy idą jak po swoje póki co. Hiszpania wygrywa z Irlandią. Holandia wysoko przegrywa z Anglią. O właśnie, to będzie też ciekawe, bo przecież Anglicy przez wielu typowani jako jedni z faworytów do zwycięstwa, więc czas na półfinały. Turcy odpadają, ale kurde, silni ci Turcy, bo 2-3 z Niemcami. Trzy szybkie bramki Niemców, można powiedzieć, jeszcze niewykorzystany rzut karny w czwartej minucie przez Marco Reusa. No dobra, trochę ich jednak zniszczyli. Wynik tego nie odzwierciedla. Hiszpania pokonuje 2-0 Anglików. Iñaki Williams, Diego Costa po brameczce. I w finale w takim razie Niemcy kontra Hiszpania. Hiszpania wygrywa po bramce Paco Alcacera, proszę bardzo. Paco Alcacer wyceniany na 76 milionów euro. Niezłe statystyki, ale wolimy Krzysztofa Piątka. Zobaczmy jeszcze statystyki poszczególnych zawodników, jeżeli chodzi o tę symulację. Anthony Martial został królem strzelców, ale zdobył ledwo 3 bramki. Jak zobaczymy tutaj, 3 bramki zdobyło wielu zawodników, ale Anthony Martial dołożył do tego jeszcze asystę i pewnie dlatego został wybrany królem strzelców. Młodym zawodnikiem turnieju wybrano Havertza, proszę bardzo, czyli Niemiec tutaj doczekał się swojej nagrody. Najlepszym piłkarzem turnieju, proszę bardzo, Virgil van Dijk, aż jestem ciekawy tutaj jego statystyk. On panie. Robot, no, potwór. Goście z potworem, gra głową, krycie, odbiór piłki, podania, przyjęcie, szybkość, siła. Nie, no, Terminator po prostu obrony, co do tego <laughs> chyba nie ma dwóch zdań. I jedenastka marzeń, czy będzie jakiś Polak? Liczymy na to, jedenastka marzeń. Bartosz Bereszyński, proszę. Van Dijk oczywiście, czterech Niemców, czterech Hiszpanów, jeszcze De Gea się załapał i właśnie Martial. Na ławce jeszcze mamy, proszę bardzo, Piotra Zielińskiego. Moi mili, Piotr Zieliński, cóż za turniej. Nieźle, naprawdę fajnie wygląda tutaj, jeżeli chodzi o te liczby. I tak oto wygląda przesymulowany przeze mnie ten okres do prawie końca lipca 2020 roku. Powiem wam szczerze, ciekawie się takie rzeczy przegląda, tym bardziej wiedząc, że obecnie czekamy jeszcze cały czas na pełen skład tego euro i nie możemy sobie dywagować. Ja mam jeszcze w głowie kilka pomysłów odnośnie tego, jak wykorzystać bazę danych Football Managera w tych specjalnych odcinkach. Pomyślałem o tym na przykład, żeby połączyć Cristiano Ronaldo z Messim w jednej drużynie i sprawdzić, bo tego się nigdy nie dowiemy, jak graliby w jednym zespole. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, nie ukrywam, że wasze mogą być lepsze, dawajcie znać koniecznie w komentarzach i przypominam, na gameplay z Football Managera, gdzie będę grał Milanem, zapraszam na drugi kanał, link macie w opisie. Widzimy się w komentarzach, czekam na wasze pomysły. Do zobaczenia.